Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic. Zapraszam. Jak widzicie, jestem w naszym garażu. No i dobra, tutaj mamy oczywiście windę, którą zapomniałem przyspieszyć. Ciach, okej. Teraz powinna działać tak, jak miała. Tak, dobra. I też, jak widzicie, są mody. Tak, dodałem mody, jednak to zadziałało. To, co Wam mówiłem w poprzednim odcinku, działało. No i mamy dużo modów. Yy, tak. No i dzisiaj będziemy z, ni- z nich korzystać. Yy, na przykład z, z czegoś takiego. To są mody ogólnie takie pewnie wyglądowe. No jak widzicie, o, oj. Ciach, nie. To by musiało być tak. Ok. Coś takiego. I coś takiego. Tak. Coś takiego, coś takiego. I teraz tak. To sobie usunąć. Mi się zamknęło. Dobra. To podłączyć do... Aha, tu było. Śmiesznie. Tutaj, tutaj. No i dobra. Oj, nie tak. I teraz to powinno działać tak. Okej. E, fajnie nawet to wygląda. E, jakby ktoś chciał wyłączyć H U D, e, Alt Z. Tak. I można sobie tak zrobić, tak zrobić. I wszystko działa. E, tutaj myślę, że damy hmm, Codlock, Enter Key, Leave, Joystick, Keylock. Myślę, że to damy. Sobie usunę to. O, jak fajnie. Będzie się nam tak przesuwało. No i to podłączamy do tego. Ciach. I teraz Ciach. Bum. No i pięknie, wszystko działa. Pięknie nam się brama otwiera. Możemy też ją zamknąć. Szybko wejść. Dobra. Mamy tu jeszcze keylock. Jakieś inne dziwne rzeczy. Okej. Czym różni się to od tego? What? Nie wiem. Chyba że to jest po prostu lekkie. Nie, to też jest lekkie. Nie wiem. Też mamy tutaj dużo rodzajów kół, jak widzicie. Bardzo dużo nawet. Tak. Różne jakieś tam dziwne bloki. Tu jakieś minecraftowe, nie wiem skąd to się nawet wzięło. Jakieś tutaj obrazy. To też nie wiem co to jest. No. Więc dużo modów. Jeszcze pewnie jest masa ich, ale ja ich na razie nie będę brał. Co też w tym odcinku zrobimy? Myślę, że kilka jakichś samochodów sobie zespełnimy. Jakieś samochody. Jakieś takie mniejsze może. Ten. Mhm. Dobra. Może kłada? O, ten kład fajnie wygląda. Jejku, jakie to duże. Strasznie jest duży. No on mi się tutaj nie zmieści nigdzie. No niestety, panie kładzie. Trzeba było być większym. Usunięty, usunięty. Dobra. Coś innego może. Coś tu jest. Bo ja ogólnie bym potrzebował jakieś mniejsze samochody. Ale z tego co widzę, to tu nic takiego bym nie miał. No w ogóle mam jakąś A W P. O Jezus. Nie wyrzuci mi gry? Halo? Chyba mi wyrzuci. Tak coś mi się wydaje. Ale nie wiem. Na razie mm, taki sam ekran jak wy, czyli zbagowane coś. A kurde.
Halo? Słyszę dźwięki, ale nic nie mogę zrobić. Dziwne. O, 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 coś, coś jest. Jakie to jest ogromne. Czekajcie. O, ku, o kurde. Jakie to jest ogromne. No, duże. Oj, dobra. Ja może wezmę coś innego. Mm. Jetpack. No coś małego. Hmm, może to będzie jakieś mniejsze. Jakie to jest wielkości? Oj nie, to nam się nie zmieści. Hmm. Bo jeśli tak, to byśmy musieli cały nasz garaż zwiększyć. Hmm. Hmm, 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 hmm. Co by tu wybrać? To nie, to nie. Hmm. No kurczę, nic nie mamy takiego. A to? A, mod. No chyba, że to by się dało. No to też takie... Wiecie co? Chyba będę musiał przebudować trochę mocno naszą tutaj... Wow, co jest? Jakaś follow kamera. O Jezus, co ja zrobiłem? Tu można... Teraz można takie rzeczy robić. O kurczę. Wy to widzieliście? Mogę teraz... To, co się dzieje? Patrzcie. Teraz jak wjadę, to mogę to przełamać. Wcześniej czegoś takiego nie było. Poprawiona fizyka. Dobra, ja, ja z tego schodzę, to jest jakieś dziwne. Usuń, tak. Dobra. Hmm. No to wiecie co?
dziewięć minut odcinka, ja w sumie nic nie zrobiłem. To tak trochę słabo. Więc myślę, że ja teraz zrobię krótkie cięcie i wrócimy za chwilę, jak rozbuduję trochę ten nasz garaż. Bardziej. Dobra, no to widzimy się za chwilę. Jestem po przerwie. No i jak widzicie, dużo się zmieniło. Tutaj to zamknę. E, tak, bardzo długo siedziałem. Chyba ponad, no, prawie godzinę siedziałem, żeby to zrobić, ale wreszcie się udało. Tutaj mamy drzwi. Jak widzicie, jak pewnie zauważyliście tutaj, mamy tutaj coś takiego. Staniemy, bum, otwiera się. Oczywiście jak z tego zejdziemy, to się zamknie, ale wejdziemy na kolejne. O, na, na kolejne, to się otworzy. Tak. Jeśli byśmy chcieli mieć cały czas na przykład yy, otwartą, naciskamy ten przycisk, nic prostszego, cały czas otwarta. Naciskamy znowu przycisk, no i zamknięta. Dobra, my chcemy mieć otwartą. Yy, tutaj niewiele się zmieniło. Yy, tutaj to wydłużyłem. Tu dodałem takie yy, metalowe wsporniki, jakby, yy, no, bo ogólnie tutaj jak wjedziesz się jakimś pojazdem, no to on jest zbyt ciężki, żeby ta winda go podniosła. Tutaj wydłużyłem. No i teraz też mam mm, pomysł, żeby tą ścianę całą tutaj usunąć i wydłużyć to w tamtą stronę. Mm, w tą oczywiście. Też nie wybrałem jakiegoś najlepszego miejsca, bo tu już taki spadek i są drzewa, ale jakoś tam, jakoś może się nam to uda. I dalej większość pojazdów się nie mieści, ale wjechać wjadą, ale wyjechać już nie wyjadą. Jakieś mniejsze autko. <clears throat> Znowu szukam mniejszego autka. I będę znowu pół godziny go szukał. No nie wiem, przykładowo ten motor wezmę. Yy, yy, ten silnik jest podłączony do kół, dobra. Zmniejszymy. Ciach, miejmy nadzieję, że to nic nie, się nie stanie. Dobra, wszystko działa. Pięknie, ładnie. No i wjeżdżamy tutaj. Oj, co, co tu się dzieje? Halo? Halo? Mamy jakieś problemy z pojazdem?
E. E. Silnik odrzutowy. <laughs> Nie mogę podjechać. Jakie to jest rakowe. No dobra, mniej, mniejsza z tym, po prostu przestawię go, jeśli w ogóle można. Nie można, okej, rozumiem, nie rozumiem. Ale dobra. Stawiamy sobie. Oj, nie tak. Ja chcę. O, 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 o. No, no. O, pięknie. Dobrze, udało się. Teraz pytanie za tysiąc punktów. Czy to się podniesie? Jest! Podniosło się! Udało się! Dobra. Pewnie jakbym się cofnął tutaj, oj, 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 tutaj, to już by się nie udało, prawda? Prawda. Ale... Uh. Dobra, dobra. O, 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 o. No nie. Uj. No i wyleciałem. O nie. Jaki smutek. Dobra, ty lecisz tutaj. Tu trzeba ją zresetować. Ciach. Restart. Dobra, ale się uda, tylko musimy... Oj, nie tak. E, tylko musimy... No musimy tam stanąć. Bardziej w stronę prawo. Teraz jak, jak jesteśmy, to bardziej w prawą stronę. Trzeba usadawiać pojazdy. Ciach, ojejku, jak laguje. Dobra. No i tutaj w sumie jest przycisk. I jedziemy do góry. No i jesteśmy na wyższym piętrze. Yy, no i tak to w sumie wygląda yy, na teraz. W dzisiejszym odcinku w sumie dużo nie zrobiliśmy, tylko przez osiem minut ciągle coś gadałem do was, w sumie nic ważnego. No. Teraz sobie jeszcze to dobudujmy. Ogólnie teraz to tu wszystko jest robocze, na przykład tutaj, a jakby ktoś chciał jak te, jak te bramy tak zrobić. Nie tak, tutaj, wajcha. Żeby te bramy tak zrobić, no to po prostu <clears throat> robimy to tak. Tutaj jest yy, kręciołek, znaczy ten, yy, jak to się nazywa? Łożysko. Tak, dokładnie tak. Łożysko. Tutaj kolejne, tu kolejne, tu kolejne. I to jest jedna ściana, a tu jest yy, druga ściana, patrzcie.
O, tutaj jest już druga ściana. No i to samo jest. Tutaj macie wszystko zrobione. Jakby ktoś chciał, z, y, y, jak buduje to, to niech napisze mi w komentarzu, to ym, no. To dorzucę do następnego odcinka krótki y, poradnik, jak stworzyć właśnie takie drzwi. No, to w sumie tyle. Tutaj. Mm, a, tu jeszcze jest bramka logiczna na O R, czyli działa, jeśli któryś z podłączonych włączników jest aktywny. Któryś. Dlaczego nie jeden? Bo tutaj jest jeśli jeden. Któryś, dlatego, że jak na przykład mamy pociągniętą wajchę, to wtedy jest zablokowane na tym. Jeśli by był jeden, to jakbyśmy mieli wajchę, byśmy nasz, nad, naszli na to, to to by się nam otwarło. A tak, jak mamy naciśniętą wajchę, wajchę, dobrze, wajcha otwiera, a jak nadejdziemy, no to nic się nie stanie, po prostu się nie zamknie. No, to w sumie robi ta bramka logiczna. Y, Tutaj kolejna, czyli jest ustawiona na X O R, żeby otwierać nam drzwi. Oj, będę wam tak to pokazywać, żeby otwierać nam drzwi. Tutaj oczywiście dziewięćdziesiąt stopni do, do tego łożyska. No i otwieramy, zamykamy. Możemy też z drugiej strony otworzyć. Bez problemu. Dobra. Na, na to nie patrzcie oczywiście. To jest ten motor. Co to robi? Aha, dobra, nie, nieważne. To nic nie robi. He, he. Dobra. Niech to nasza winda zjedzie sobie w dół. Okej. Okay. Dobra. To autko sobie wyrzucimy stąd. Usuń. Tak. Yy, dobra. I to też będzie na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. No i cześć!